Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Paweł, kanał CryptoLifestyle Polska. Wracam po przerwie, a w dzisiejszym wideo porozmawiamy o aplikacji Catizen. Jest to aplikacja, którą uruchomimy na komunikatorze Telegram. Jest ona również połączona z blockchainem Ton, którego portfel możemy również znaleźć na Telegramie. I tutaj opowiemy o tym, jak i co trzeba robić, żeby potencjalnie ten airdrop zrobić, co ja zrobiłem, co ja uważam, że warto zrobić. Więc nie przedłużając, zaczynamy. Dobra, jesteśmy z powrotem. Pamiętajcie, że ja nie jestem doradcą finansowym, więc wszystko, co tutaj zobaczycie, to nie jest porada finansowa, a jedynie moje własne odczucia. Tutaj wprawdzie nic nie inwestujemy, ale dla osób chętnych możemy sobie zasilić portfel tonem i gdzieś tutaj dodatkowe bonusy za połączenia ze stroną, nawet za same opłaty transakcyjne, których wysokość jest gdzieś około 5 centów, możemy sobie tutaj dodatkowe bonusy wykupić. Ja też kupiłem za automatyczne tutaj uzupełnianie tych kotków, tak? Więc zacznijmy od podstaw. Wejdźmy sobie na stronę w tej chwili. Mamy tutaj już 1,3 miliona użytkowników, dziennie po 234 tysiące użytkowników i on-chain users, czyli użytkowników, którzy są połączeni portfelem, używają transakcji, jest tylko 104 tysiące. I tutaj myślę, że na to warto właśnie zwrócić uwagę, bo w tego typu aplikacjach często są nagradzane, nie nagradzani nie wszyscy użytkownicy, tylko ci, którzy wykonali jakąś dużą ilość zadań, którzy na przykład w tym wypadku połączyli się z portfelem, który i tak będzie wymagany po to, żeby sklejmować ewentualnie tego w przyszłości tego airdropa. Tutaj mamy jeszcze taki jakby trailer, możemy sobie wejść na stronę, pooglądać tutaj trochę, jak wyglądały tam, bo była jakaś wcześniejsza wersja gry. W tej chwili mamy gierkę, która umożliwia nam zbieranie tych kotów w przyszłości. Przypuszczam, że będzie tych gierek tutaj więcej. Także na ten moment ja nie będę tego oczywiście wszystkiego czytał, ale chciałem wam pokazać, że firma jest ambitna, ma bardzo dużo kontaktów, partnerstw i to nie jest jakaś taka byle jaka gierka, którą warto zignorować, bo tutaj rzeczywiście może się okazać, że jeśli będziemy tutaj, o właśnie mi uleciał bonus, a nie, jeszcze zdążyłem go kliknąć. Pojawiają się tutaj takie pieski, prawda? Wtedy możemy sobie tutaj bonusy claimować. Od czego w ogóle warto zacząć? No jak tutaj zaczniecie, oczywiście będziecie mieli niską rangę tych kotów. Ja już tutaj przez jakiś czas budowałem to. Zapraszam tutaj też osoby, bo oczywiście można tutaj zapraszać osoby, dostawać za to jakieś bonusy. Za jedną osobę tam wprawdzie nie ma dużo, bo to są 3 fishcoiny. No chyba że ktoś ma Telegram Premium, to wtedy 43. Ale tak czy siak Warto tutaj sobie zapraszać. Mamy też takie coś jak questy, za które będziemy dostawali też te jakby fish tokeny, to jest taki wewnętrzny token. Możemy tutaj robić check-in, ale wtedy będziemy musieli ponieść opłatę transakcyjną 5 centów. Możemy dostać za codzienne logowanie się, za zaproszenie, dlatego tutaj właśnie za te zaproszenia później dostajemy jeszcze dodatkowe bonusy. Możemy też odwiedzić stronę, którą Wam przed chwilą pokazywałem, za to również będą jakieś bonusy. Możemy zrobić follow na Twittera, robić jakieś tam retweety, też za to są dodatkowe punkty. I są różne inne jeszcze zadania, które tutaj warto sobie na początku wykonać. A jeśli będziemy te zadania wykonywali skrupulatnie, będą nam się kumulowały, no tutaj będziemy mogli później odbierać też takie bonusy kumulacyjne, że tak powiem. Wracając do samej gry, jak zaczniecie, klikniecie tutaj shop, pokaże Wam się prawdopodobnie takie okienko, gdzie będziecie mogli kupić za 10 centów trochę tokenów, które służą do budowania, czyli tych tutaj z łapką. One służą do budowania, do kupowania kotów. Można tutaj sobie generować, można tutaj sobie tak jakby karmić, a tak naprawdę karmienie powoduje, że po prostu kupujemy nowego kota. Na przykład teraz ja mogę sobie kupić ten level 20. I tutaj zauważcie, że jak spadają nam koty i są dwa z takiego samego rodzaju, one się łączą. U mnie to już robi się automatycznie, bo wykupiłem sobie taką opcję. Teraz Wam już nie jestem w stanie tego pokazać, ale kosztuje ona chyba w promocji 3900 coinów, a normalnie chyba 6000. Mówię o tych fish coinach, które znajdziecie, balans znajdziecie ich, moment, balans ich znajdziecie tutaj na przykład, tak? Można sobie je dokupić tutaj w sklepie. Ja dokupiłem tylko za 5 dolarów, resztę sobie nazbierałem. Czyli jest możliwość tak naprawdę nazbierania ich tutaj z aktywności. Ja chciałem szybciej, więc sobie stwierdziłem, że poniosę taki koszt. Tu mamy też taką gierkę. Ja w nią osobiście nie gram, bo tam chyba to jest taka gierka hazardowa. Tu można sobie ustawić, ile razy ma być zakład. Można sobie to ręcznie też tutaj startować. I można wygrywać z tego, co ja tutaj rozumiem, to te właśnie punkty służące do budowania, tak? Do rozwijania naszych kotów. Gierka, jeśli ją uruchomimy i nie będziemy ją mieli jakby, będziemy ją mieli zamkniętą, w tle będą zbierały nam się offline, że tak powiem, coiny, które później, jeśli to na przykład codziennie będziemy uruchamiali, a tutaj zalecam codzienne uruchamianie, jest to dobry nawyk, który może nam przynieść później efekty w momencie, kiedy będzie do sklejmowania ten airdrop. Codziennie po parę minut tak naprawdę wystarczy tutaj poświęcić. Ta skrupulatność i konsekwencja może tutaj przynieść później, mówię, nam ciekawe efekty, więc ja sobie codziennie wchodzę.
To mogę sobie jakiś boost wykupić. Tak jak tutaj widzicie, mamy coś takiego jak free i tutaj co jakiś czas będziemy mogli sobie brać te boosty. Musimy mieć włączoną tą gierkę i sobie to ręcznie przerzucać. No ale jeśli nie będziemy mieli włączonej, w tle nam się będą również według tej szybkości, która tutaj zdobędziemy, naliczały te tokeny, dzięki czemu później będziemy mogli sobie kupować coraz to nowsze koty i budować wyższe levele. Ja już jestem na levelu 26, to trochę czasu zajęło, żeby tutaj dotrzeć, więc no codziennie poświęcam, mówię, parę minut, wchodzę tak naprawdę, czasami nawet gdzieś w wolnej chwili sobie poklikam. Można powiedzieć że nawet, że jest to przyjemne. Oczywiście, jak wszystko, może z czasem się komuś znudzić. Więc mówię, możemy tutaj sobie wchodzić, szukać bonusów. Często jest tak, że zaraz po uruchomieniu gry pokaże nam się tu jakiś stworek, czy to zielony Pepe, czy jakaś kaczuszka. W momencie, kiedy klikniemy w odpowiednim czasie, zanim ona ucieknie z planszy, tą postać, dostaniemy za to jakieś tam bonusy, tak? Czy to będą spadające na przykład 4 za darmo, o, tutaj te spadochronki z kapsułą, czy może to być też tak, że sobie zapłacimy 5 centów i klikniemy ten ton free, ale to free to oznacza, że opłacimy tylko opłatę transakcyjną i za te 5 centów dostaniemy ten większy bonus. Ja tak czasami robię z racji tego, że zbieram sobie te on-chainowe transakcje. Tutaj gdzieś to później się może liczyć, tak? Nie wiemy dokładnie, co się będzie liczyło do airdropa, ale może to się liczyć, więc ja stwierdziłem, że tam jakieś parę grosików sobie tutaj na to poświęcę, bo widzę duży potencjał, tak? Jeśli wejdziemy tutaj w announcements, ich oficjalne, zobaczcie, ile tutaj jest osób. Można sobie zobaczyć, z kim oni współpracują, jakie tutaj planują w przyszłości akcje. Zachęcają do używania podobnych projektów. Ja tutaj oczywiście pokażę Wam również inne projekty. No, użytkowników już na ten moment jest bardzo dużo. Zaczynają się pojawiać jakieś reklamy w Telegramie, bo niedługo będzie takie coś jak reklamy w Telegramie. Tutaj mamy też portfel, właśnie o, w tym portfelu właśnie pojawiają się reklamy. Jeśli klikniemy tutaj na nasz portfel, tu akurat pokazuję Wam w aplikacji na komputerze, natomiast oczywiście większość osób będzie używało tego na swoim telefonie. To ten portfel, nie wiem, czy od razu macie założony, czy na przykład ja go sobie założę. O, jak widać, pokazuje się teraz tu reklama w portfelu, tak? Także no jest to duża akcja, słuchajcie. Telegram ma prawie miliard użytkowników, więc no miliard użytkowników ma te portfele domyślnie, tak? Tutaj może trzeba sobie tam jakieś założyć dodatkowe portfele, już nie pamiętam, jak to się robiło. Być może zrobię o tym osobne wideo.
W każdym razie, jeśli macie ten portfel, warto go sobie zasilić jakimiś drobnymi toncoinami po to, żeby mieć tutaj przewagę nad innymi użytkownikami. Nawet zrobić jedną transakcję, tak, za jakieś parę centów, połączyć się z portfelem, z tą aplikacją po to, żeby być zarejestrowanym właśnie jako użytkownik on-chain. Jest to ważne jakby ze względu na, to już mi się chyba wyłączyło, to wpiszemy Catizen. Mówię, ja gram głównie na telefonie, tutaj na potrzeby filmu sobie wrzuciłem, tak żebyście wy widzieli. Wcześniej to chyba nie działało, teraz już działa również tutaj w wersji na desktop, tak? No więc tak jak widzicie, no gierka jest dosyć prosta. Możecie dać nawet ją swojemu dziecku po to, żeby wam tutaj nabijało punkty. Nie wiem, czy tutaj będzie jakieś później wymaganie KYC. Jeśli chcecie kupić tona, o tym zrobię osobny filmik, ale tak naprawdę możecie skorzystać z takiego serwisu Change Now. Tutaj sobie wybrać ton. Tu sobie wybrać na przykład coś, z czego chcemy przejść. Załóżmy, że chcemy, nie wiem, z BNB przejść, tak? No to sobie damy, że chcemy kupić tonów, nie wiem, za 0, nawet tam jakieś drobne, no chcemy jednego tona nawet, tak? Tylko tutaj będą jakieś pewnie minima. Także widzicie, to jest chyba minimum. Za tyle BNB możemy te minimum tych tonów. Tak samo jakieś minima będą na giełdach. Można sobie gdzieś te tony w inny sposób zorganizować. Ja jeszcze korzystam z giełdy MEXC i BingX, to są giełdy, które nie mają KYC. Tam też można kupić toncoina na giełdzie i wysłać sobie na nasz portfel na Telegramie. I tak właśnie zalecam wam zrobić, jeśli chcecie, jeśli potraktujecie to poważnie, tak? Bo oczywiście możecie sobie na początek używać tylko wersji darmowej, bez połączenia z portfelem i tylko tutaj klikać, zobaczyć, poczytać, zdecydować, czy uważacie, że jest tutaj potencjał, żeby poświęcić przede wszystkim swój czas, bo za ten czas właśnie będziemy głównie wynagrodzeni. No jakieś drobne, patrząc na poprzednie airdropy, też moim zdaniem warto. Tak jak widzicie, tutaj mi się nalicza, mogę sobie jeszcze kupić jakieś niższe koty. Załóżmy, że sobie kupię jeszcze, powiedzmy, mam 1 milion 800. Mogę sobie kupić takiego kota 19, nie, tego mogę kupić też, nie. Aha, bo tu już mam tylko 100, to już mam za mało środków, tak? Muszę poczekać zaraz, aż mi się nazbiera. Często robię tak właśnie, że włączam sobie tą gierkę z 2-3 razy dziennie. Często wtedy mi wyskakują jakieś bonusy. Właśnie po włączeniu, tak jak o, teraz tutaj widzicie ten piesek, fajnie się pokazał. Ja sobie wezmę teraz darmowe, ale gdybym chciał zapłacić te 5 centów opłaty transakcyjnej, mogę sobie dać claim. A może pokażę wam, żeby już było widać, jak to się robi. Fajnie, że to się pokazało. Połączy nam się tutaj z naszym portfelem, na którym mam środki. Widzicie, krzyczy tutaj o te 5 centów, więc ja zatwierdzę. Wrócę do gierki.
I za chwilę, jak to mi przejdzie na blockchainie, to tutaj mi spadną po prostu, spadnie mi tych 8 spadochronerów. Właśnie chyba ktoś mi tutaj nowy zarejestrował się właśnie teraz. Także jak widzicie, warto tutaj się pobawić, bo słuchajcie, ja już widziałem airdropy z gierek nawet rzędu paru tysięcy dolarów. I uwierzcie mi, że takie rzeczy są możliwe. O, teraz widać, jak nam spadł ten airdrop. To ja sobie trochę przyspieszam, że otwarcie tych paczek automatycznie już mi tutaj jakby robi to automat. Natomiast widzicie, robiąc to ręcznie też można, nie trzeba tego wykupywać. Chociaż, tak jak mówię, ja Wam pokazuję to, co ja robię, to, co Wy już sobie tutaj zdecydujecie, to jest Wasza sprawa. Można tutaj oczywiście być darmowym użytkownikiem, ewentualnie jakieś parę grosików przeznaczyć na tą aplikację po to, żeby w przyszłości otrzymać fajny airdrop. Dziękuję Wam za uwagę, to już wszystko w tym materiale. Niedługo będę wracał z kolejnymi filmami dla Was. Będą kolejne airdropy, aplikacje na Telegrama. Będą też innego rodzaju airdropy. Trochę chcę zrobić filmików o portfelach i o tym, co teraz jest na trendach, czyli trading na Solana, boty na Solana, jak również sieć Ton. O, tutaj tą sieć też darzę wyjątkową sympatią i uważam, że w przyszłości ta sieć ma ogromne możliwości na rozwój i już teraz warto sobie zbierać tokeny Ton. W przyszłości mogą one być dużo więcej warte. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w moim kolejnym wideo.